Siema, z tej strony sobie dzisiaj jest ze mną mój kuzyn Bartek.
Siema.
A dzisiaj za chwilę jedziemy na farmę mojego dziadka. On, on nie będzie o tym wiedział. Bartek, on nie będzie o tym wiedział.
Co? Naprawdę nie będzie.
No. I tak będzie.
Drzwi zamykajcie, bo przecież leci kurz. Nie wiecie? Dzień dobry, szefie.
Nie!
Zamykaj.
Wychodź!
Tu jeszcze stoi ciągnik. Tu, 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 tu. Ta weź. Po chwilę jedziemy.
Ja tak będę.
Dobra, ja już siadam. Ja już siadam. Bartek, jedziemy! Na serio będziemy jechać. O Jezus.
Ale chyba Krakcer będzie za szybko jechał.
Panie, robimy cięcie, jak już będziemy.